Ja nie chcę go zabijać, nie zabijaj go, nie zabijaj go. Całuski. A jeszcze drugi chyba idzie, a nie.
Oh my god!
Ej, co jest? Ej, siema, siema, kolego.
Cześć, dobra, chodź, chodź.
Ej, chodź za nami, chodź za nami, chodź za nami. Chodź, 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 kom, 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 kom.
Chodź.
Ej, chodź do strefki idziemy. Takie okazuje, że mu w ekwipunku został Scar i nas zabija. Okazuje się, że w ekwipunku mu został Scar i nas zabija. Ej, ale to by było nie.
Nie, musimy szybko iść. Nie, no, ale nie trafi jakiegoś... Ej, nie! No, jeżeli nas to z...
Co?
Nie, come, come, come on. Nie, no chłopu, a ja się o niego nie martwię, nie?
Come on.
Ej, Macy, daj mi szybko, szybko daj, daj mi macy, daj mi macy.
Nie, nie. <coughs>
Ale nie, na bezpana, na bezpana.
To wykop sobie.
Oczywiście, że gra.
Ej, ale to będzie pokczam. Nie, ja tak strzelałam do tego bambika i takie on kłóca, no i ja nie mogę. Ja wiesz, że ja nagrywam to na, na YouTubach, nagrywam to. Wiesz, ja sobie nagrywam to.
Ej, bo ja nie wiem, ile ten chłop ma H P, nie?
No, ma mało, bo on ode mnie kraka dostał. Krakta dostał ode mnie, siema. Ej, siema. Y, całuski dla ciebie.
Nie chcę, żebym umarł. Ej, chodźcie do mnie. Chodź. Dobra.
A ja... Uleczyłeś go, tak już?
Ten chłop...
Uleczyłeś go? A ja się boję, że nas wyrzuci z gry za teamowanie, ale dobra, jak będziemy mieli typów, to i tak on nie będzie w nich strzelał, więc jakby to nie jest teamowanie się jakby.
No nie wiem, jak to grać.
Tylko on chodzi z nami. Ej, co to jest? A, moneta expa pewnie. Ej, ale kozak.
Gdzie ten bambiczek?
Ej, tam strzelają się gdzieś. Ale nie idźmy tam, chodźmy. Ej, dawaj wygramy mu, znaczy...
Nie, nie podjeżdżamy, bo jeszcze, jeszcze, bo nas...
Ej, dawaj wygramy mu grę. Dawaj wygramy mu grę. Dawaj spróbujemy mu wygrać grę, a że na przykład zostaniemy, my wszystkich wybijemy i zostaniemy tylko z nim jakby, no to wtedy dawaj od, oddajemy mu wina.
Co? Gdzie jest ten bambiczek?
Oddajemy mu wina, on tutaj idzie, idzie. Nie, chodź, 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 chodź. No chodź no.
O, to nie jest dobra.
A wiesz, jak on nie strzela w nikogo, to znaczy, że to wiesz, że on wtedy, to nie jest jakby team, teamowanie się, jak on nie strzela w nikogo, tylko my po prostu zabijamy gości. Jak on chodzi tylko z kilofem i nikogo nie bije, to znaczy, że wiem, to znaczy, że jakby, no wina chce.
Mój zrobić, nie? Ma broni w ogóle, nie?
No on nie ma broni, właśnie o to chodzi. On wyrzucił broni, żeby nie, jakby za teamowanie nie dostać ten.
Ej, czekaj, daj mu skrzynkę otworzyć. No nie, daj mu skrzynkę otworzyć, no. Masz snajperkę, snajperkę, bierz, bierz snajperkę, bierz snajperkę. O to, o to, to, to.
Czekaj, to on zaraz... Dobra, to on...
Bierz snajpę, brawo. A my bana nie dostaniemy, tylko nas wyrzuci z gry i będzie taki błąd jakby, jak, jak ten.
To on, dobra.
Ej, tu się bili. Ej, tam są, są tam.
Chłopów są.
Dawaj, zabijemy ich, dawaj, zabijemy ich. Chodź szybko. Idziemy ich zabić. W sumie też nie chcę, żeby ta gra przepadła, bo nam dobrze idzie.
To na dole. No to bez kewa, krak, krak, krak.
Leży jeden. Leży drugi.
Leży.
Ej, ten Bambik tylko został jeszcze z nami.
Żyje? Strefa, ja pierdzielę.
No on żyje, bez kitu. Dawaj, ja mam apteczkę, ja mam apteczkę.
Dobra, nie, nie.
Ej, chodź, Bambiczku, chodź. No. Ej, Jezu, no, co się dzieje? Ej, strzelają czy nie?
Nie, bierz go, y, szybko! Come on, come on, come on, come on!
Chodź, chodź, chodź. Ale on ma bandaże, on ma bandaże. On ma bandaże jak coś.
I
Ja piaskiem idę. No ta, on ma bandaże, bo się leczy bandażami.
to on chyba musi być mało H P. Dobra, trudno. No jak chcę mu winkę zrobić, nie?
No ja też właśnie.
No. Gdzie on jest?
Ej, co jest? Nie. Zgubił się?
Nie, dobra, e, leci, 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 leci.
Piaskiem idzie. Piaskiem, tak? Piaskiem?
No ślady.
Ja się leczę apteką.
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Czekaj, ja tylko się uleczę apteką.
Dobra, to my będziemy...
I leczysz mnie?
Będą szedł, dobra, to już...
Ej, uleczysz mnie, jak będę miał mało H P?
Zaraz, zaraz. Bo nie wiem, ile ten chłopak ma.
Na razie zbieraj pociski! Na razie zbieraj pociski, nie wydawaj, bo... Bo ja też, dla mnie też jeszcze będą potrzebne one.
Dobra, spoko, spoko, spoko.
Ej, ludzie by, pewnie niektórzy by tego, by jakby z, by z nim nie teamowali się, ale ja się z nim teamuję. To jest takie pokczam.
To on wszedł.
No ta, to jest on. Ej, jak, jak nam to się uda, to ja nie wiem.
Chłopów mamy jeszcze to.
Ej, bez kitu, tutaj ze strefą mamy go, mamy ich.
Ja nie wiem, bo ja się boję, że on umrze. Nie, nie wiem, gdzie on jest.
Ze strefą się umrze może.
Gdzie on jest, nie?
Ej, lecz mnie szybko! Lecz mnie szybko! Chodź, chodź, chodź! Szybko! Chodź! Tu jestem! Ja mało! Szybko! Oskar! No stawiaj to! Dawaj szybko. Dzięki, dobra. Ej, jeszcze, jeszcze, bo ja mało strasznie!
Dobra. Się ładują. Teraz spoko. Mu się na plecy.
To bierz na plecy, bierz na plecy. Bierz na plecy może mnie.
Dobra, dobra.
Gdzie ten Bambik jest?
Ja pa- cały czas patrzę, czy on żyje, nie?
Żyje?
No na razie nie pokazało, że żyje.
Dawaj, dawaj. On nie żyje już? Ty, on, on zginął chyba, bo ja widziałam tam jego lód.
Nie wiem. Ej, będziesz... Nie wiem. Pięć, trzy.
Kurde, ja... Ej, co jest?
No właśnie, o to mi chodzi.